Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Enki z kanału Enki Total War, a to jest kolejny, prawdopodobnie 90, 11 odcinek Empire'a, moi drodzy. Wróciłem sobie właśnie z góry, znaczy właśnie, już chyba wczoraj. I jestem w stanie dalej nagrywać, także wracamy. Mnie troszkę tutaj nie było na tej mapie, więc chciałbym się minimalnie rozejrzeć, o co kaman. Co się tutaj, kurczy, blaszka dzieje. Tutaj mamy jakąś armię, okej. I zdobyłem Filadelfię ostatnio, tak? Mi się wydaje. Wszystko tu się naprawia, tak jest. Pięknie będzie naprawione. Filadelfia daje dużo pieniążków. Jak widzicie, w następnej turze będę miał plus 9000. I to będzie już ten moment, kiedy mogę zwerbować sobie ogromną armię i ruszać na podbój wszechświata. Także wszystko rysuje się w dobrych i szczęśliwych barwach. Naszym oczywiście następnym celem będzie zdobycie Annapolis w Marylandzie, a następnie latanie tam dalej. Ile już mamy regionów? Mamy 4 na 8, mamy już połowę, a mamy do końca 1825 roku. No to zdążymy na spokojnie, myślę. 15 regionów, mamy 5. O. Okej. Trzeba by było was ruszyć, co? Dobra. Ale póki co, jakie to jest zadowolenie? 2, 3. Dobre. Naprawdę dobre. I rekrutujemy tu ludzi. Dobra. Kończymy turę. <clears throat> Ja muszę sobie otyl kaszlnąć. Jak widzicie, nasze ulubione mróweczki sobie będą latać po tych terytoriach. Tak jest, super. Cofają się, widać bardziej w głąb lądu, z tego co widzę. Wybrzeże już praktycznie, no może nie praktycznie. Wybrzeże no nie jest nasze, ale jest w dobrym stanie nasze wybrzeże, tak? Nie ma problemu, jeśli o to chodzi. Tutaj Hiszpania, jak widać, proszę bardzo, już dżentelmeni. Niderlandy chcą handlować. Umowę handlową chcą. Okej, a może jeszcze do tego... Nie, nie można. Okej, ale jak najbardziej. O, technologia jeszcze w zamian za to. Najazd wroga na kopalnię. A, ktoś do mnie pisze, bardzo przepraszam. Rekrutacja agenta. To jest agent. Możemy go wysłać do
Unseen, unheard.
Aha, a place of learning and culture.
szkoły w Brunswicku. I w Brunswicku możemy już zacząć coś tutaj sobie wynajdywać. Na przykład w ogóle nie znam się na tych technologiach, więc nie wiem co.
Możliwie budowę, narzędzia pomiarowe. A dobra, może coś z wojskowości. Tutaj co robimy? No nie, tutaj już mamy. Dobra, to tutaj skupmy się na przemyśle. Niech będzie to ulepszona hodowla zwierząt. Bo pójdzie szybko, powinna przynajmniej. Ok, możemy tutaj zbudować sobie jakieś tam pierdolety. Jednak skupię się na pieszej milicji. Tutaj weźmiemy sobie Boston. Werbujemy oczywiście więcej piechoty liniowej. A jak tam tutaj się bawicie, panowie? Myślę, że bardzo dobrze. Żeby zrobić kapitał stanowy. 3 do represji. To niedobrze, co? Dobra, a zbudujmy sobie. Armia, mam nadzieję, że jest szkolona. Proszę bardzo. Musimy oczywiście tutaj zwerbować nowe jednostki. Co najmniej dwie. A tutaj też zrobimy sobie werbunek. Ok, będziemy sobie werbować powoli. Na spokojnie. Tutaj niestety straciliśmy te złoża rudy. A za to tu już nikogo nie ma, więc weźmy sobie jedną armię. Was.
Make ready.
Zdobądźmy ten pont.
Choć era szeroko zakrojonej działalności pirackiej dobiegła końca dzięki większym i lepiej zorganizowanym flotom wojennym, łupienie statków wroga w
Dobra, dobra. Dzięki. I tak, tutaj nie ma nikogo. Okej, a jakbym tak wziął ciebie, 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 a ciebie, ciebie, ciebie i wyszedł?
Waiting for your orders.
0, 0, okej.
Sir.
Więc możemy ruszać na Annapolis, ponieważ w Annapolis nikt go nie broni.
Prepare for battle.
Ja oczywiście zażądam kapitulacji.
Siege is lifted.
Kapitulacja przyjęta, Annapolis jest nasze. Ale mnie nie stać na naprawę, także. Super. Ale może mnie stać, żebym tutaj ulepszył tę armię? Nie wymagają uzupełnień, powiadacie? Okej. To spoko. Region zdobyty, tak. Maryland jest nasz. Możemy ruszać dalej na południe, a południe jest praktycznie niebronione. Jest to wręcz niesamowite. Spójrzcie, tutaj też nie ma zbyt dużej armii, aczkolwiek moje terytorium staje się coraz bardziej rozciągnięte. Trzeba będzie jakoś, wiecie, dowerbować kilka jednostek. Ok, następna tura. Bardzo ładnie. Zdobyliśmy kolejny region praktycznie bez żadnej bitwy. Brytole są w defensywie wyraźnej. Więc może coś z tego będzie, moi drodzy. Może coś z tego będzie. Oho. No ale oczywiście właśnie teraz wrzuca się odcinek 8 z Empire'a. Dopiero teraz. I za to, albo 8? 9, przepraszam, 9 odcinek.
O nie. Strajk robotników Maryland. A no niestety. A nie, już jest spoko, widzę. Okej, naprawmy więc tu wszystko. Ta armia chyba też została lekko... Nie, armii się nic nie stało. Okej, to najważniejsze. Tutaj również mamy coraz to nowsze jednostki. Ja tutaj oczywiście muszę rekrutować wciąż nowe i nowe w celu uzupełnień. Dobra, wiecie co? Ten szpieg, ja bym go wysłał tu.
Seeking cover.
Zapytacie się, dlaczego akurat tam, Enki. Otóż chciałbym zobaczyć, jak ma się Quebec. Chciałbym zdobyć te tereny w Ameryce. Ameryka. Yeah. Zrobimy sobie nowy port rybacki. O, tutaj straciliśmy niestety to miasteczko. Armia nie jest zbyt rewelacyjna, ale wyślijmy te trzy jednostki piechoty.
Prepare for war.
Okej, myślę, że automat.
Virtue and valor unconquered.
Zwycięstwo. Naprawiamy. Bierzemy was.
Men, forward.
Wracamy. Super. Boston. Kolejny werbunek. Nie, tu już się werbuje. Nowy Jork. Tu trzeba zwerbować. Proszę bardzo. Budowa. Wiecie co? Okej, tak. I tutaj zróbmy sobie parlament. No tutaj po prostu. <laughs> Po prostu tutaj. I cóż, tutaj jak widzicie już w Virginii jest coraz więcej osób. Virginia w ogóle to tutaj chyba zaczynaliśmy grę, z tego co kojarzę. To była właśnie ta pierwsza miejscówka. Tu właśnie ten banda Johna Smitha, tak chyba się nazywała. Wylądowała, to była właśnie Virginia. Tak. I coś bym jeszcze zrobił, ale widzę, że tak już średnio. Dobra. Kolejna osada zdobyta. W każdym razie, znaczy nie w tej turze, ale praktycznie nasz pochód jest nie do zatrzymania póki co. To jest dość śmieszne. Ale Brytyjczycy, patrzcie, jak zgromadzili się tutaj. I tutaj też gromadzą jakieś tam siły, więc trzeba będzie tam na nich uważać. Oczywiście. Ale jak to będzie, ziom, to dopiero zobaczymy. No. Ja bym chciał, żeby oni naprawdę połączyli się w jakąś większą armię i tak zaatakowali, a nie tu jakieś pierdolety działają, co? No tak zbierają się chyba, wycofują się z tych terenów. O, Francja tutaj walczy z Hiszpanami. Nie wiem, czy to dobrze w ogóle. Nie mam zielonego pojęcia, szczerze mówiąc. Wojna wypowiedziana. Ten kraj wypowiedział ci wojnę. Aha. O, no super. Zawsze o tym marzyłem.
Okej, mamy tutaj hulakę Pensylwanii. Bardzo dobrze, więc ten agent sobie pójdzie tu. Infiltruj.
Investigating.
Powodzenie. Mamy również szkolenie wojskowe. Zerknijmy więc do drzewka technologii. Damy teraz to. Ja bym chciał może pociski rozpryskowe, co? A tutaj też ma... A, to handel morski, to morski, to tam pierdzielić ten morski. No. Mamy Boston, czyli naszą teoretycznie stolicę. Też to stolica to ja już nie wiem w sumie. Premia do podatków, umocnienia, odlewnia dział. Odlewnia dział. Okej. Zróbmy sobie ten kapitał. Mam 7000. Jest to całkiem sporo. A polepszajmy sobie te pomniejsze osady, takie jak ta huta. No, zajmijmy się troszkę taką mniejszą infrastrukturą. Czy to się folwarki, proszę bardzo. Tutaj też parki. Parki? Zadowolenie. W Jorku. W Jorku zadowolenie jest super, więc może póki co nie. Ale tutaj jak najbardziej uczelnia, proszę bardzo. Tutaj USA to moje. Sobie ulepszmy. Tutaj też. I proszę bardzo. Jakieś tam niby pierdołki wydane, ale to jest takie, wiecie, długoterminowa inwestycja. Pokażcie. Pensylwania. Okej. Anulowano porozumienie. No właśnie, fatalnie, Boże drogi. Dlaczego Niderlandy? Pokój. A, to super w ogóle. Imiona. Uwielbienie ma do mnie Hiszpania. No ja bym z nią bardzo chciał. Oju. No, tak się dogaduj, co? Z debilami. Dobra, ale w każdym razie. Gdzieś tu miałem swojego człowieka. Tutaj jest.
Secrecy is certain.
Powiedz mi, jak tam Quebec? Quebec jest dość dużym miastem, aczkolwiek nie tak dobrze bronionym. Więc można by zrobić tu werbunek, albo tutaj zrobić werbunek i przesłać kilka, pospolite ruszenie, kilka jednostek przesłać i zdobyć ten Quebec, kurde. Albo ten fort, to już w ogóle by było coś, nie? Spójrzcie, ile tam jest. Tam jest osób. Dość dużo. Dobra.
Musimy się posuwać wciąż naprzód. Musimy tu zostawić też jak garnizon, który na pewno by obronił to miejsce. Jak tam? 5, 6, ok. Powiedzmy, że wezmę sobie te trzy piechoty liniowe.
Forward! Anything more?
2, 3. Ok, dalej coś mogę wziąć. To ci Dagoni. I może was?
Ready and awaiting for order.
Wy na to teraz 0, 0, super.
Sir. Your orders?
Dobra, czy w Maryland zostało wszystko już ogarnięte? Czy wszystko jest ponaprawiane? Tak jest. Tak jest. Zadowolenie 5, 6. On to nieduże. Niestety za małe jeszcze myślę, żeby się ruszyć dalej. Ale na pewno to już coś, to już coś. Dobra, gdzie jest drugi generał? On był chyba w Nowym Jorku. Tak jest. A i tu jest kilka tych jednostek. Tutaj już oczywiście nic nie będę zostawiał. I teraz tak, w co mogę uderzyć? Tutaj praktycznie, jeśli zdobędziemy to, oni już są de facto odcięci od swojego terytorium. Zdobycie tego fortu byłoby dość kluczowe, bo to by było takie naprawdę odcięcie po prostu się. Ale żeby to zrobić, to bardzo kiepsko, co? Bardzo kiepsko. Trzeba by więc wymyślić jakiś inny sposób. Pokażcie mi tu armię, ładnie, ładnie. Tutaj też jakieś ruszenie. Tu też. Dobra, zrobimy tak. Weźmiemy sobie was. Dwie jednostki. Na pewno pójdziecie sobie już tu.
Forward! For crown and country!
Zrobimy atak z północy. Tak postanowiłem.
True.
I zaatakujemy Quebec. A potem resztę. Wiem, że może być to, wydaje się to bardzo niewygodne. Co się stanie jak...
Anything more? Waiting for order.
Okej, bardzo spoko.
Ready and awaiting order. Awaiting further order.
Dodatkowo te trzy jednostki.
Make ready.
I mamy już bardzo dobrą armię.
Men forward. Men forward.
Zgromadzimy się wszyscy w Akadii i stamtąd ruszymy drugą armię, tak powiem. No a Jerzyk tu musi jeszcze chwilę poczekać, nie? Niestety. Zobaczymy, co robią Brytole. Też trzeba pamiętać o Holandii, ale ja nie chcę, znaczy Holandii, Niderlandach, przepraszam. Ale ja chyba nie chcę z nimi robić nic nadzwyczajnego. W sensie nie interesują mnie oni aż tak, żebym czuł potrzebę jakoś bardzo im dowalenia. Niech coś tam, zanim oni przypłyną, słuchajcie, to trochę minie. Dobra, dobra. Super. Pływamy sobie tak. Ania. Zium, zium, zium. Oho.
Ulepszona hodowla zwierząt. Super. Obserwatorium Narodowe. Nathan Grove. Okej. Pokażcie mi badania. Tak, Brunswick teraz badamy. Jakieś powalone rzeczy. Takie tutaj późne. Kurde, ja bym chciał podstawową pompę parową. To nie trwa zbyt długo, a jest spoko. Na to. Jak na lato widzę. Okej. Kolejna rzecz. Zdesantowała mi się tutaj
Sir. Your orders?
armia niderlandzka. Pełna pomocniczych łuczników. Więc stoczymy sobie z nimi bitwę oczywiście.
Make ready.
Tutaj dochodzimy do Arkadii. W Arkadii wybudujemy w ogóle parlament. Tak, myślę, że to jest dobra decyzja oraz drogi. Czy tutaj też już mam dobre drogi? Bo te drogi są bardzo istotne. Tak, mam. Super, drogi są. Są drogi. Są, a tutaj nie są tak istotne. Dobra, tutaj może jeszcze zbudujmy sobie ten parlament. Lepszą infrastrukturę. Werbujmy sobie. Tak, proszę, coś takiego. I zaatakujemy sobie to miejsce. 6, 7. Dobra. Muszę kogoś zostawić. Zostawiłbym was, was, was.
Waiting for your orders.
Minus 1. O, nie jest źle, nie jest źle. A to już całkiem niezła armia.
Yes.
Dobra, to jeszcze jedna ta piechota liniowa zaryzykuje.
Troops forward.
Super. Możemy teraz iść na Williamsburg. Mamy nawet ten. Dobra. Więc kapitulacja, odmowa. Ok, to będziemy oblegać.
Settlement besieged.
Raczej nic nam nie zrobią. Tutaj siedzą Brytole, ale oni są scykani po prostu. Chociaż tutaj jakaś większa armia się zebrała. Z tego co widzę. Ok.
Your humble servant.
Toczmy bitwę tutaj. I zawalczymy sobie w tą bitwę. I to będzie chyba ostatnia na ten odcinek. A zaraz będę też nagrywał kolejny, więc się nie martwcie, moi drodzy. Martwcie się. Rząd nie jest przyczyną, nie jest elokwentny, jest siłą. Podobnie jak ogień jest niebezpiecznym sługą i straszliwym panem. Rząd. Rząd, rząd, rząd. W ogóle cieszy mnie, bo ktoś serio ogląda te odcinki. I
Zachowanie części jazdy w centrum własnych pozycji umożliwi ci.
ktoś serio ogląda te odcinki i jest mi z tego powodu strasznie miło. Że to nie jest tak, że ja to sobie tylko puszczam w eter, tylko że serio ktoś to ogląda. Strasznie miło z tego powodu. Teraz zróbmy coś takiego. Chociaż w sumie zróbmy tak. Niech na pierwszy ogień pójdzie ta milicja. My pójdziemy dopiero tak. Tutaj pójdziemy tak. Tutaj pójdziemy tak. Tutaj pójdziemy tak.
I grupuj. Super. Oni mnie zaatakują? O, z tego co na to wygląda. No to będzie ciekawe na pewno. Jak ta plemienna jazda pomocnicza we mnie zaszarżuje. Ach, dawno nie grałem w Empire'a. No tak z tydzień mniej więcej, myślę. I zagranie sobie w niego teraz to jest super, super, super uczucie. Dobra, i mamy tutaj strzał. Oj, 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 oni też dostali strzał. No już tak. No nie bardzo u nich, nie bardzo. Trzeba przyznać, spanikowani strasznie. Spokojnie, to jeszcze nie wszystko, nie? Tutaj już idą łucznicy. To śmieszne, bo to Indianie, ale mają stroje takie... No nie indiańskie. Nie wiem, czy tak miało być. Nie. Dobra, wiecie co? To jest po prostu pozycja wszechczasów. Pozwolę sobie jeszcze tutaj na coś takiego. I sobie przyspieszymy czas, zobaczymy, co te boty zrobią. O. Fala numer 2, jak widzicie. Znowu nadjeżdżają. O, ale dostaną. No dobra, jak chcecie się bić, no to polecam, ale... No nie widzę was tego jakoś. No i widzicie, tylko tak naprawdę pospolite ruszenie jest obijane. Moja najważniejsza piechota liniowa sobie stoi, ma się dobrze. No, jeden został to tam w ogóle. Przyspieszmy sobie. Znaczy przyspieszmy sobie. Co tam się dzieje? Nad czym tak sobie się głowicie? Hmm? No, Holendrzy niby wypowiedzieli wojnę, ale coś im nie idzie, kurde. Jak już Amerykanie zdobędą swoją ziemię, to już nie odpuszczą. Ha, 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 ha. Nie, wy tu stać będziecie tak? Tak? Dobra, to ja mogę się ruszyć, to nie ma problemu. Do przodu. Tam, tam, tam. Powiedzmy, że tak. Musimy walczyć w tej oto wioseczce. Z tego co widzę. Tylko że no nie ma tu tych łuczników nigdzie. Zastanawiające, co?
Zastanawiające. Dobra, idziemy tam. Troszkę mi się szyk złamał, niestety. Wow, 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 wow. Pauza. Dobra. Tak. Ja tak jak powiedzieć, troszkę mi się szyk złamał. Okej, to tak. Zatrzymujemy się. No i co? No i będziemy sobie strzelać. Stop. I strzelamy. Uhuhu. O Boże, co to za salwa była w ogóle? Co im się stało z pupy? Dobra. Szybko. Reorganizacja. To było dobre. Straciłem niestety troszkę jednostek. Przez moją nieuwagę jedynie głupią. Stawiamy się. Tak jest. Chcą walczyć w tej małej osadzie. Mamy się tak powiedzmy. Trzeba dalej uważać na generała, nie? Myślę, że jak oni we mnie wlecą, no to już nie będzie. Nie będzie dobrze. Dobra. Stawiamy się, już, już, myk, myk. Raz, raz, taś, taś. Bierzmy sobie. 4 jednostki. Nieźle. A zróbmy sobie tak, będziemy powolutku podchodzić. W sensie biegiem, ale powolutku, że mierzyć celność. Dobra, tak. Tak. Dobra. Tak. Okej, i chyba wystarczy. Na wojnie! Przeciwnik dalej coś tutaj kmini. Włączyć formację czworo w boku w ogóle. Świetna opcja, super, 10 na 10. O, zaczęło się. A nie, czyli tylko... Dobra. Musimy podejść jeszcze do przodu. Spoko. Dobra, przyjmiemy trochę na siebie kul niestety. Pierwszy ostrzał nie będzie należeć do nas, chociaż nie jest źle. A nasze jednostki już są w jakiś sposób wyszkolone, oni... No te jednostki nie. Po prostu nie. Ale one świetnie przeskakują przez te płotki, patrz, pyk, pyk. Jezu, ci ludzie to chyba z 4 dni siedzieli nad tą animacją płotków, co?
6, dobra. Ja bym chciał tutaj rozpętać większe piekło. Delikatnie do przodu. No i skupiamy się teraz na tych łucznikach. Zaszczeliwujemy ich. Oczywiście. O. Zastrzel. A, tu są jeszcze drudzy. Okej, widzę, że tutaj już gorzej nawet. No i strzelamy. Teraz już macie, kurde, pole do strzału 10 na 10. Nie chcę słyszeć ani jednej złej rzeczy, że coś wam nie wychodzi w życiu. Dalej. Tymczasem. Róbcie mi coś takiego. Super, super wam idzie. I tutaj też zamykamy nasz porobok, znaczy nasz, kurde, kątomierz. No, niektóre jednostki nic nie straciły, na przykład ta, albo generał, czy dwie jednostki. Dobra, niech już ten generał, tak, generał rusza na szarżę, bardzo mnie to cieszy. Generał postanawia umrzeć. Jak z honorem, to z honorem. Bardzo to doceniam. Tylko czemu dalej żyje, jakby? To jest te pytanie, które mnie nurtuje. No błagam, no powiedzcie, że to jest generał. Gonimy go. No nie, no to był generał, ten jedyny. Dobra, tymczasem, bo widzę, że tu jesteśmy ostrzeliwani. No nie, ale no nie wierzę, jak to jest generał. No co to ma być w ogóle? To jest chyba jakieś oszukaństwo. Po prostu biorą ostatniego gościa, kurde. <laughs> Ale to było takie wyjebo. Dobra, dobra, dobra. Nie, tu nic nie zrobimy. Strzelać! Strzelamy! Piw paw. Taś, taś. Rumcy, rumcy. Ała. Dobra. I koniec bitwy. Tak jest? Tak jest. Heroiczne zwycięstwo. Kto by się tego spodziewał? Pruski generał. <laughs> Jego ostatnie słowa przed śmiercią od kuli armatniej. A, i to mają. <laughs> Niech wszyscy dzielni przy... <laughs> Dobre, dobre. Tak, Holendrzy zostali pobici.
Forward! For crown and country!
Ale kto by nie chciał ich pobić bardziej, co?
Grind them into the dirt! Undaunted!
Jakim cudem jeszcze straciłem 42?
Undefeated!
Boże drogi.
Forward! March!
To jest żałosne.
We can't do that, sir.
O, can't do that, sir. Can't do that. Nowy przymiot, nowy przymiot, nowy przymiot. Super. Cieszę się, że mój generał się sprawdził. Dobra, tutaj oblegamy, ale moi drodzy, póki co to by było na tyle. Ja zaraz idę nagrywać drugi odcinek, jak zwykle mój messenger się odzywa. Dziękuję wszystkim za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.